Mamy tu, jak pan powiedział, trzydzieści postaci, około trzydziestu w każdym razie na pewno. I powiedzmy, że intryga zaczyna się od tego, że wiele z nich dostaje anonimowe listy miłosne. I ja się zastanawiam, dlaczego zaraz większość z nich dokonuje pod ich wpływem jakichś e, zmian w życiu erotycznym i uczuciowym, często zmian dewastujących, bo ja na przykład anonim bym wyrzucił, a one się tym strasznie przejmują. Dlaczego tak robią?
Deux des personnages font comme vous, euh, jettent à la poubelle le papier.
Dwie postacie robią właśnie to, co pan by zrobił. Wyrzucają papier do kosza.
Euh, l'un parce qu'il est heureux dans sa vie, j'espère que c'est votre cas, et l'autre parce que euh, ça le dérange qu'on puisse l'aimer.
Jedna z nich dlatego, że jest po prostu szczęśliwa w życiu. To zapewne pana przypadek. Drugiej natomiast zwyczajnie to przeszkadza, że ktoś może ją kochać.
Euh, je pense qu'effectivement, euh, on a tous des réactions différentes à un mot pareil.
Myślę, że każdy reaguje inaczej na to samo słowo.
Euh, parce que tous nous appelons amour quelque chose de différent, et tous nous attendons de la vie euh, différentes choses.
Każdy z nas nazywa miłością coś innego. Wszyscy oczekujemy od życia różnych rzeczy. Aby o tym opowiedzieć, potrzebowałem pretekstu.
Euh, ce qui m'intéressait vraiment, c'était d'avoir un seul mot anonyme, une seule lettre anonyme qui dit euh, « N'oublie pas que je t'aime », signé qui tu sais, et que ce même mot anonyme déclenche des réactions aussi diverses.
Użyłem anonimowego listu, w którym napisano: nie zapominaj, że cię kocham», podpisane wiesz kto. Zależało mi na tym, żeby ten anonimowy przekaz rozbudzał różnorakie reakcje.
En fait, ce qui m'intéressait, c'est d'examiner presque de façon encyclopédique euh, notre diversité, notre pluralité, notre singularité.
Chciałem zbadać w sposób encyklopedyczny naszą różnorodność i wyjątkowość pod tym względem.
Ça va très vite parce que il y a une sorte d'urgence.
Piszę naprawdę szybko, w końcu mam pilny termin.
Je déteste m'ennuyer, je déteste ennuyer le lecteur.
Nienawidzę zanudzać czytelnika.
Euh, et euh, il y a, voilà, c'est, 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 ça me prend le temps matériel d'écrire.
Następuje ten czas pisania. Później jeszcze mocno wszystko poprawiam, ale początkowy etap kreacji tak się właśnie odbywa.
Après, je corrige beaucoup, mais au départ, l'acte créatif, c'est ça. Et puis, il y a, il y a une chose aussi très curieuse, mais alors vraiment, euh, que j'ai mis longtemps, longtemps, longtemps à comprendre.
Kiedy zaczynam pisać książkę, wsłuchuję się w postaci.
C'est que quand je commence un livre et que je me mets à entendre les personnages, à les apercevoir, je m'endors.
Kiedy już zaczynam je dostrzegać, widzieć, usypiam.
Je tombe sur mon bureau.
Po prostu padam na biurko. Mija pięć dziesięć minut, śpię.
Je, et je dors cinq dix minutes, et puis je me réveille, je suis mal.
Budzę się, jest mi źle, tak jakbym miał nieświeży oddech, zamglony umysł i w tym właśnie stanie zaczynam pisać.
Je suis, euh, j'ai comme si j'avais de la vase dans la bouche, c'est comme si j'avais du brouillard dans le cerveau.
Godzinami.
Et c'est dans cet état-là que j'écris pendant des heures et des heures.
Początkowo zarzucałem sobie, że wybrałem taką metodę pracy.
Et au début, je, je me reprochais beaucoup cette méthode. Je me disais, mais enfin, c'est quand même incroyable.
Zaczynasz pracować i zasypiasz.
Tu commences à travailler, tu t'arrêtes. Et puis, euh, je me suis rendu compte qu'en fait, c'était une méthode.
A potem zdałem sobie sprawę, że w tym jest pewna metoda, w tym śnie.
Le sommeil, le sommeil, c'est le, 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 le sas, le, le couloir, le corridor qui me permet de me quitter pour aller jusqu'à mes personnages, jusqu'à l'imaginaire.
To przypomina śluzę, korytarz, który prowadzi mnie w stronę moich postaci, do mojego wyobrażenia.
En fait, ce, ce sommeil, c'est une façon de, de, de dire adieu à Éric-Emmanuel Schmitt, l'homme réel, avec une famille, des soucis, des Responsabilité, je lui dis au revoir et je vais vers
Ten sen jest rodzajem pożegnania z Érikiem Emmanuelem Schmittem, z jego rodziną, troskami, obawami, odpowiedzialnością. Wtedy dopiero zaczynam zmierzać w kierunku świata wymyślonego, w kierunku postaci, które we mnie drzemią.
mon imaginaire, les créatures qui sont à l'intérieur de moi. Euh, donc maintenant, je, je, j'accepte cette, cette, cette méthode qui passe par le sommeil et qui fait que quand j'écris, je, je ne me sens pas bien.
Godzę się na tę metodę poprzez sen. Ona zresztą sprawia, że kiedy zaczynam pisać, nie czuję się dobrze.
Euh, je, je perds mes repères, je, je, c'est comme si j'étais en déséquilibre.
Gubię punkty odniesienia. To tak, jakbym tracił równowagę.
Euh, alors maintenant, j'accepte d'avoir ce, cet état-là pendant des heures et des heures, pendant tout le temps de l'écriture.
I zgadzam się na taki stan, który trwa całymi godzinami.
Mais au début, cet état me faisait peur.
Na początku bałem się tego stanu.
J'avais l'impression de, de manquer de maîtrise et de manquer de lucidité.
Wydawało mi się, że brakuje mi maestrii, trzeźwości.
Or, en fait, je crois que pour que les personnages existent, il faut accepter euh, de, de ce vertige, ce, ce sentiment de vertige.
Ale jeśli te postaci mają zaistnieć, to w gruncie rzeczy chodzi tu o zgodę. Zgodę na ten zawrót głowy.
Skoro już padło kilkakrotnie nazwisko Prousta, jeszcze dorzucę inne. Flaubert, Queneau, Camus, Houellebecq. Wielcy pisarze francuscy, czy języka francuskiego. Pan się sprzedaje od nich dużo lepiej. Jakie to ma dla pana znaczenie?
C'est une surprise.
To dla mnie zaskoczenie.
C'est une surprise depuis le début de ma carrière.
Od samego początku mojej kariery rozpoczynałem od teatru.
Euh, j'ai commencé par le théâtre et immédiatement, euh, j'ai rencontré le succès.
Bardzo szybko odniosłem sukces.
Ensuite, j'ai, je me suis mis à écrire de la, des romans, des nouvelles et des contes, et le succès euh, a continué, et ça dans une cinquantaine de pays.
Potem zacząłem pisać powieści, opowiadania, nowele i tu kolejny sukces. Odniesiony niemal w pięćdziesięciu krajach. Naprawdę duże zaskoczenie. To również zaskoczenie dla ludzi, którzy mnie lubią, bo z jednej strony jest to wielka praca literacka.
Euh, c'est, c'est une surprise, et c'est, c'est aussi une surprise pour les gens qui m'aiment, parce que d'un côté, il y a un vrai travail littéraire précis.
Pierwsze książki, które napisano o mojej twórczości, były autorstwa filozofów, a więc widać tu bardzo naukową pracę.
D'ailleurs, les, les premiers livres qui ont été écrits sur mon, sur mon œuvre ont été écrits par des philosophes.
Z drugiej strony widać tutaj pozory prostoty.
Euh, donc, il y a un travail très sophistiqué et en même temps une apparence de simplicité, euh, qui est l'objet d'un grand travail de ma part.
To jest właśnie przedmiot tej wielkiej pracy z mojej strony. Taki był mój cel. To cudowne uczucie, kiedy spotyka się takich odbiorców, którzy uznają tę pracę.
Euh, donc, euh, c'est merveilleux. C'est merveilleux de rencontrer euh, autant, un, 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 un public pareil.